Mogę podłożyć kartkę i będziemy udawać, że pan był pierwszy w ogóle.
Nie, to tak w tym nie jest.
Jak panu na tym zależy, to nie takie fałszerstwa tutaj robią.
Krzychu na prezydenta, jestem za.
Bardzo dziękuję.
W drugiej turze na...
Pan może nawet megafon wziąć, jak pan chce i krzyknąć to.
Mogę?
Tak.
A jak to się używa?
Wystarczy tu wcisnąć i zacząć mówić. Ale nie we mnie, tylko do góry.
Słuchajcie.
Nie, wcisnąć.
Dobrze słychać mnie? Tak. Słuchajcie, Krzycho na prezydenta. W drugiej turze Krzycho się spotka z Nawrockim.
To moje pierwsze wybory.
Dziękuję. Dziękuję.
Wygra Krzycho.
Będzie nasza!
I za 5 minut powie, ja rezygnuję, bo nie mam czasu na takie sprawy. Ale nie dopuśćmy bonżura! Absolutnie nie! Precz bonżurem!
Druga tura będzie nasza!
Druga tura bez bonżura! Druga tura bez bonżura!
Druga tura będzie nasza!
Nie, bez bonżura.
Można zdjęcie?
Jasne.
To jest coś takiego muszę załatwić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze zdjęcie pamiątkowe.
Proszę bardzo.